Organizatorami kongresu byli Stowarzyszenie Emerytów i Rencistów Straży Granicznej, Bractwo Mundurowe, Powiat Kołobrzeski oraz Urząd Miasta Kołobrzeg. Konferencja rozpoczęła się od briefingu prasowego z udziałem organizatorów wydarzenia, byłego ministra obrony narodowej Tomasza Siemoniaka oraz europosła Bartłomieja Arłukowicza. Podczas konferencji poruszono tematy związane z losami represjonowanych żołnierzy i funkcjonariuszy wszystkich formacji mundurowych.
Tak jak co roku na naszych spotkaniach, czyli cyklicznie rozpoczynamy apel pamięci ofiar ustaw represyjnych z 2009 i 2016 roku. Adresatami bezprawia legislacyjnego padli żołnierze i funkcjonariusze służący Polsce do 1989 roku, ale także ci, którzy po pozytywnej weryfikacji budowali wszystkie służby demokratycznego państwa prawnego po tym okresie. Ofiarami nieludzkiego prawa stały się także wdowy i sieroty po zmarłych i poległych. Naszym prawem i obowiązkiem jest głoszenie prawdy, pamięć o ofiarach i dążenie do tego, aby twórcy i ideowi inspiratorzy zbrodni parlamentarnej ponieśli zasłużoną karę.
Następnie przeprowadzony został apel pamięci ofiar ustaw dyskryminacyjnych. Podczas spotkania wręczono honorowe krzyże Bractwa Mundurowego. Wyróżnieni zostali m.in. prezydent miasta Anna Mieczkowska oraz starosta kołobrzeski Tomasz Tamborski.
Prawie 5 tysięcy.